czternastego października tysiąc siedemset siedemdziesiątego trzeciego roku Sejm Rzeczpospolitej zatwierdził Komisję Edukacji Narodowej, pierwszą w Europie państwową władzę oświatową powołaną przez króla Stanisława Augusta Poniatowskiego. Był to wielki krok w tworzeniu polskiego szkolnictwa na szczeblach podstawowym, średnim i wyższym. Od tej pory dzień czternastego października uznawany jest jako Dzień Nauczyciela. Obecnie święto to nosi nazwę Dzień Edukacji Narodowej. Warto dodać, że Dzień Edukacji Narodowej to święto całej szkoły. Świętują więc wszyscy: dyrekcja, nauczyciele, uczniowie, rodzice, pracownicy administracji i każdy, kto dla dobra szkoły działa. Z tej okazji pragniemy dyrekcji, wszystkim nauczycielom oraz pracownikom administracji złożyć najserdeczniejsze życzenia. Dużo zdrowia, uśmiechu na co dzień, satysfakcji z pracy i spełnienia marzeń. Życzymy także dobroci od ludzi, pogody ducha i radości z życia. Z okazji dzisiejszego święta przygotowaliśmy program artystyczny, na który serdecznie zapraszamy.
Kawiarence na rogu każdej nocy jest koncert. Zatrzymajcie się w progu, Eurydyki tańczące. Zanim świt pierwszy promień rzuci smugą na ściany, niech was tulą w ramionach Orfeusze pijani. Płyną gwiazdy jak stulecia, noc kotary mgły rozwiesza. Na tańczące Eurydyki chórem wyrzuca szal. Rzeka śpiewa pod mostami, tańczy krzywy cień latarni. U rozwartych drzwi kawiarni żwir dociera czarny kot. Kto ma takie dziwne oczy? Eurydyka, Eurydyka. Kto ma takie dziwne usta?
Eurydyka, Eurydyka, już niedługo na widnokrąg. Świt różowy pełznie wolno. Mgły rozwieją się jak pszenica, zbladną światła pryśnie czar. Wiatr się zrywał w zaułkach, trąca drzewa jak struny. Czy to śpiewał teor, czy to drzewa tak szumią? Na wystawie w drogerii czarny kot cicho wraca, zanim kogut zapieje, musi wtopić się w zapach. Rzeka szerze pod mostami, znikł już szary cień latarni. Wchodzą ludzie do kawiarni na zwykły gwar.
Różne są drogi wiodące przez życie i różne ludzkiej dobroci są style. Jest też i taki, bez pozy, reklamy, bez pawich piórek i skrzydeł motyli. Dobroć, co płomień jasnej życzliwości, w czynu realne kształty przyobleka i całym życiem wiernie, nieprzerwanie trwa w służebnictwie drugiego człowieka.
On mnie nauczył pierwszych liter. On księgę otworzył i zobaczyłem, jak gorące, burzliwe były dzieje ojczyste. On mi pokazał piękno krajobrazów, nazwy drzew odczytywałem z listów, liści. Poznałem głosy ptaków, ich radosną rozmowę. On mnie nauczył wypowiadać słowa o miłości, dobroci, o krainie słońca.
Na moich ramionach niosę twój świat. Trzymam cię za rękę, przez noc prowadzę do dnia. Zanim z rąk wyfruniesz jak niebieski ptak, usiądź tu wygodnie, Kilka rad. Biegnij przed siebie, uciekaj, zanim złapie cię czas. Pewnie przed siebie idź, nim zmęczenie da o sobie znać. Świat dla nikogo się nie zatrzyma, zdradzi cię nieraz. Biegnij przed siebie, kierunek trzymaj, z wiatrem lub pod wiatr. Czasu nie oszukasz, dzień wstaje za dniem. Kiedyś i tobie przyjdzie wybrać, być czy mieć. Zanim zechcesz odkryć po swojemu ten świat, usiądź i posłuchaj, mam kilka rad. Biegnij przed siebie, uciekaj, zanim złapie cię czas. Pewnie przed siebie idź, nim zmęczenie da o sobie znać. Świat dla nikogo się nie zatrzyma, zdradzi cię nieraz. Biegnij przed siebie, kierunek trzymaj, z wiatrem lub pod wiatr. Biegnij przed siebie, uciekaj, zanim złapie cię czas. Pewnie przed siebie idź, nim zmęczenie da o sobie znać. Świat dla nikogo się nie zatrzyma, zdradzi cię nieraz. Biegnij przed siebie, kierunek trzymaj, z wiatrem lub pod wiatr.
Uczenie jest niekończącą się podróżą. Uczyć to znaczy mieć wpływ na życie wielu i pomagać w wyciąganiu wniosków z życiowych lekcji. Ale uczyć dobrze znaczy umieć wnieść odmianę do życia wszystkich, z którymi człowiek się styka. Uczyć to znaczy być rodzicem, opiekunem, przyjacielem, spowiednikiem, wsparciem, przewodnikiem, mistrzem. Ale uczyć dobrze to być tym wszystkim jednocześnie, a zarazem nie stracić z oczu tego, kim się jest. Jakąś część siebie człowiek dzieli z tymi wszystkimi ludźmi, z którymi stykał się w życiu. Uczyć to znaczy być czułym, kochającym, silnym, szczodrym dla tych, którzy na tobie polegają, zachęcać i chwalić. Ale uczyć dobrze to znaczy wierzyć w to wszystko, czego się uczy i w tych, których się uczy. Nauczyciel przez lata dochodzi do opanowania wszystkich tych umiejętności, ale ci, którzy uczą dobrze, widzą, że w podróży przez życie jest więcej rzeczy do poznawania i nigdy nie wahają się, by je poznać.
Wychowawca, który nie wtłacza, a wyzwala, nie ciągnie, a wznosi, nie ugniata, a kształtuje, nie dyktuje, a uczy, nie żąda, a zapytuje. Przeżyje wraz z dzieckiem wiele natchnionych chwil. Nie takie ważne jest, żeby człowiek dużo wiedział, ale żeby dobrze wiedział, nie żeby umiał na pamięć. A żeby rozumiał, nie żeby go wszystko troszkę obchodziło, a żeby go coś naprawdę zajmowało.
A kiedy minie czas i miną lata, i nie wiem, ile lat upłynie nawet, gdy przyjdzie rozwiązywać trudną sprawę, wrócą do nas słowa spośród ławek, a jeśli sami staniemy w środku klasy i kiedy pierwszy zrobimy ręką znak, przypomnimy sobie tamte szkolne czasy i to, że tę literę trzeba pisać tak. A kiedy staniemy u rozstajnych dróg i ciężko nam będzie w niejednej chwili, zrozumiemy, że spłacić trzeba dług i wytrwać jak ci, co kiedyś nas uczyli.
Wschodami gwiazd i zachodami odmierzam czas, liści kolorami odmierzam czas, nie używając dat. Czekanie na niespodziewane straconych szans, odnajdywanie, przemierzam czas, nie używając dat. Nie liczę godzin i lat, to życie mija, nie ja, bliżej gwiazd, bliżej ja, jestem wciąż taki sam, wciąż ten sam. Nie liczę godzin i lat, to życie mija, nie ja, z kilku dni w morzu dat, własny kurs, naszych ślad, własny ślad. Zużytych słów, przesypywanie, gubienie dróg i odnajdywanie, przemierzam czas, nie używając dat. Bez godzin, bez kalendarzy, długością dni, zmiennością zdarzeń Przemierzam czas, nie używając Nie liczę godzin i lat, to życie mija, nie ja, bliżej gwiazd, bliżej dna, jestem wciąż taki sam, wciąż ten sam. Nie liczę godzin i lat, to życie mija, nie ja, z wieku i w morzu dat, własny swój znaczy ślad, własny ślad.
Nadzieja bywa, jeżeli ktoś wierzy, że ziemia nie jest snem, lecz żywym ciałem i że wzrok, dotyk ani słuch nie kłamie. A wszystkie rzeczy, które tutaj znałem, są niby ogród, kiedy stoisz w bramie. Wejść tam nie można, ale jest na pewno, gdybyśmy lepiej i mądrzej patrzyli. Jeszcze kwiat nowy i gwiazdę niejedną w ogrodzie świata byśmy zobaczyli. Niektórzy mówią, że nas oko łudzi i że nic nie ma, tylko się wydaje. Ale ci właśnie nie mają nadziei. Myślą, że kiedy człowiek się odwróci, cały świat za nim zaraz być przestaje. Jakby porwały go ręce złodziei. Ale ten świat przecież istnieje. Przecież my żyjemy i tworzymy wszystko to, co widzieć chcemy.
Gdybyśmy mogli przeszukać świat i zobaczyć, jak ten dzień powstaje i wyłania się z otchłani wieków, zrozumielibyśmy wtedy wartość jednego dnia podarowanego człowiekowi. Niech wam nigdy nie zabraknie zdrowia, niech szkoła w dom się wspólny zamienia. Praca wychowawcy to praca niełatwa, bo często leniwa i krnąbrna jest dziatwa. Kocha ona figle i chętnie się czubi, lecz stroni od książki, uczyć się nie lubi. Trzeba dużo zdrowia, dużo czasu stracić, aby umysł ucznia rozwinąć, wzbogacić, który gdy dorośnie, dopiero zrozumie, jak jest w życiu ciężko, gdy mało się umie.
Ta, co kształci serca i umysły młode, ta, co ścieżki życia pokoleń toruje, tylko z serc kochających może mieć nagrodę, tylko z postępów, których przykłady wskazuje, lecz nim życiem okazać będziemy to stanie, żyj nam w miłości przez długie lata, bo każdy nasz uśmiech jest tylko dla niej, a radość i szczęście w kobieczce niech się splata.
Mogę obiecać ci, że nic nie zmieni się. Każda kolejna noc przyniesie lepszy dzień. Mogę rozpisać plan, jak dalej mamy żyć. Mogę się złościć na niespełnione sny. Zamknij na chwilę oczy, nie myśl o tym, czy boisz się, czy nie. Na chwilę zostawmy w tyle rozczarowań, nie. Dziś to, co mamy na pewno to siebie, nic więcej, więc leć ze mną, niech chmury pędzą donikąd chociaż raz. Chciałbym się znaleźć tam, gdzie w ciszy wstaje dzień. Chciałbym na plecach znów znajomy poczuć deszcz. Zamknij na chwilę oczy, nie myśl o tym, czy boisz się, czy nie. Na chwilę zostawmy w tyle rozczarowań, nie. Dziś to, co mamy na pewno to siebie, nic więcej, więc leć ze mną, niech chmury pędzą donikąd chociaż raz.
Kto nabytą wiedzę pielęgnuje, a nową bez przerwy zdobywa, ten może być nauczycielem innych. Nauczyciel, który potrafi wzbudzić wyższe uczucia dla jednego choćby dobrego czynu, jednego dobrego wiersza, osiąga więcej, aniżeli ten, który zapełnia naszą pamięć niekończącymi rzędami przedmiotów naturalnych sklasyfikowanych pod względem nazwy i kształtu. Nauczyciel to ktoś bardzo wyjątkowy, kto potrafi wykorzystać swoją pomysłowość, dobroć i dociekliwy umysł do wypracowania rzadkiej umiejętności zachęcania innych do myślenia, poznawania, próbowania i działania.
Wielkim kunsztem wykazuje się nauczyciel, który potrafi sprawić, że twórcze wyrażanie siebie i nabywanie wiedzy staje się źródłem radości. Nauczyciel ma wpływ na wieczność. Nie jest bowiem w stanie określić, gdzie kończy się jego oddziaływanie. Gdy uczeń osiąga coś dzięki nauczycielowi, nauczyciel również czegoś się uczy.
Drodzy wychowawcy, życzymy Wam radości zasiewu, wytrwałości oczekiwania i najpiękniejszych zbiorów tam, gdzie codziennie zostawiacie swoje serce, swój umysł i swoje siły. Życzymy niepokoju, który nie pozwala trwać bezczynnie, szerokiego spojrzenia, które pomaga dostrzegać prawdy ukryte, takiej radości, przy której smutek zamiera, a pragnień tak czystych, że od nich niebo błękitnieje. Życzymy jasnych dni i ładów duszy, prostej ścieżki w gąszczu codzienności. Pragniemy również z całego serca podziękować pracownikom administracji i obsługi, bez których szkoła nie byłaby w stanie tak sprawnie funkcjonować. Dziękujemy.
Śpiewać dziś chcemy wam życzenia, serc naszych płynie dzisiaj pieśń. Przyjmijcie ją tak, jak ziemia ciepły deszcz, niech zakwitną bukiety naszych serc. Jest taki szczególny jeden dzień, w którym serca wszystkich biją mocniej, a oczy wyrazić chcą dziękuję i dłonie są drżące i gorące. Gdy śpiewać dziś chcemy wam życzenia, z serc naszych płynie dzisiaj pieśń. Przyjmijcie ją tak, jak ziemia ciepły deszcz, niech zakwitną bukiety naszych serc. W tym dniu życzenia łączą się, jak kwiaty w wielobarwny bukiet i płyną do tych, którzy uczą nas, jak się wspinać na szczyt My śpiewać dziś chcemy wam życzenia. Z serc naszych płynie dzisiaj pieśń. Przyjmijcie ją tak, jak ziemia ciepły deszcz. Niech zakwitną bukiety naszych serc. My śpiewać dziś chcemy wam życzenia. Z serc naszych płynie dzisiaj pieśń. Przyjmijcie ją tak, jak ziemia ciepły deszcz. Niech zakwitną bukiety naszych serc.